Nazywam się Konrad Bajer, jestem prezesem firmy Nova Praxis. Chciałem Państwu przedstawić koncepcję i wizję naszej platformy do sprzedaży usług doradczych, która powstała w marcu dwa tysiące dwudziestego roku i była bezpośrednio związana z lockdownem związanym z covid dziewiętnaście. Wówczas wiele firm szukało rozwiązań do optymalizacji funkcjonowania swojej firmy, do tego, aby zdigitalizować swoje procesy. No i w ten sposób powstała nasza platforma. Platforma store kropka novapraxis kropka p l powstała z myślą o małych i średnich firmach, głównie z branży usług usługowej, produkcyjnej, healthcare i logistyki, a więc wszędzie tam, gdzie czynnik ludzki ma istotne znaczenie w usprawnieniu funkcjonowania całej firmy. To jest rozwiązanie, które głównie służy do dostarczenia pewnych gotowych rozwiązań, a więc gotowych map procesów, procedur, instrukcji, też pewnych wzorów, umów chociażby w zakresie przetwarzania danych osobowych. Platforma Store Nova Praxis również udostępnia nam pewne licencje i oprogramowanie biznesowe umożliwiające adaptację do własnych potrzeb w oparciu o platformę FileMaker. Co znajdziemy na platformie store kropka novapraxis kropka p l? Jedna z grup naszych produktów to są gotowe licencje i narzędzia. Oczywiście licencje firmy FileMaker w szerokiej gamie, począwszy od najprostszych licencji tylko do samego modelowania procesów, poprzez zaawansowane licencje do tworzenia raportów, zestawień, łącznie z tym, że możemy nasze opracowane mapy procesów przechowywać w dedykowanej chmurze procesów biznesowych. Oczywiście gotowe aplikacje w oparciu o platformę FileMaker, które umożliwiają firmom zaadoptowanie ich do indywidualnych potrzeb, wykorzystanie ich również w procesie digitalizacji, no i narzędzia chociażby do analizy finansowej. A więc staramy się w bardzo szerokim spektrum zapewnić naszym klientom dostęp do narzędzi, do licencji, do aplikacji, które mają w szeroko rozumianym znaczeniu im pomóc w usprawnieniu organizacji. Druga grupa produktów to są gotowe mapy procesów i to jest dość specyficzna usługa, unikalna na polskim rynku, dlatego że my w ten sposób przedstawiamy klientom nasze know-how, w jaki sposób można zorganizować pewną zamkniętą część działalności firmy, a więc na przykład cały proces ecommerce, cały proces do obsługi reklamacji, procesy związane z logistyką, procesy związane ze sprzedażą. Każdy z tych procesów może być z wykorzystaniem narzędzia Visual Paradigm rozbudowany i dopasowywany do indywidualnych potrzeb danej firmy. No ale w takim modelu jesteśmy w stanie dużo szybciej wprowadzić zmiany, dlatego że startujemy już z gotowego wzorca. Firma nie musi czekać na nas, może wprowadzić te zmiany samodzielnie. No ale w momencie, kiedy nawet pojawia się potrzeba skonsultowania i dopasowania z naszych pomysłów z, i skonsultowanie ich z ekspertami, no to mamy jak najbardziej gotową usługę związaną z tym, że możemy zakupić pakiet godzin doradczych dla naszych ekspertów i w ten sposób stworzone koncepcje zmian organizacyjnych skonsultować bezpośrednio z ekspertami dotyczącymi właśnie procesów logistycznych, procesów sprzedaży, digitalizacji, czy również definiowania pewnych wskaźników K P I-owych w naszym przedsiębiorstwie. Digital Store jest zdecydowanie rozwiązaniem, które polecamy małym i średnim firmom, które myślą o szybkiej adaptacji do zmian, jakie zachodzą w szeroko rozumianej otoczeniu biznesowym. A więc wszędzie tam, gdzie nie tylko potrzebujemy wprowadzić ecommerce, ale również potrzebujemy wprowadzić realne zmiany i mamy na to ograniczony czas. Więc nie możemy sobie pozwolić na to, że praca ekspertów zewnętrznych będzie trwała miesiącami, ale chcemy te zmiany wprowadzić samodzielnie. Rozwiązania na platformie Store Nova Praxis pozwalają znacznie szybciej zaadoptować te zmiany, no i wykorzystując wiedzę naszych ekspertów jesteśmy w stanie się wesprzeć w tym momencie, kiedy, kiedy faktycznie no, utkniemy w jakimś punkcie. Podsumowując, platforma Store Nova Praxis jest rozwiązaniem dla małych i średnich firm, które szukają pomysłu na szybkie wprowadzenie zmian organizacyjnych w swojej firmie. Nie mają czasu na to, żeby angażować zewnętrzne organizacje poprzez pakiet szkoleń, projekty doradcze. Myślą bardziej o tym, żeby wdrożyć takie zmiany samodzielnie, ale potrzebują pewnych elementów na start. W tym zakresie zdecydowanie polecam naszą platformę store kropka novapraxis kropka p l. Serdecznie dziękuję i zapraszam.